Hej kolego, dobry, ale pamiętaj o jednym. Zostaw łapkę w górę, ewentualnie naciśnij dzwonka. Dobra, to teraz już ci nie zajmuję czasu. Zapraszam cię na film. Ulala, s'il vous plaît, je t'aime, nie umiem jak w języki. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. No dobra, <laughs> już koniec. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Jack Samurai, witam w kolejnym odcinku z Raymana trzy Hoodlum Havoc. Nie wiem, czy prawdopodobnie ostatnim, ale jesteśmy przy przedsionku do wieży Leptysa. Tak wiem, powinienem wcześniej jeszcze pokazać, co tam się działo. Niestety wyniknął pewien bardzo istotny problem, mianowicie znów coś z zapisem się stało. Musiałem to przejść po prostu od nowa, a ja niestety już nie miałem za bardzo chęci też i przechodzi. O kurde, ja myślałem, że się zaciął, kuźwa. Nie musisz tak do mnie strzelać, kuj. Ała! Nia! Nia! Także przy okazji bardzo wam wszystkim dziękuję za łapeczki pod poprzednimi filmami. Moi drodzy, jesteście super, ja bardzo wam wszystkim dziękuję. Ja na pewno się odwdzięczę, ale to też przy okazji wiadomo, że ludzie oglądają to, co ja tu nagrywam. A jednak trzeba byłoby przecież dokończyć nagrywanie Raymana trzy, nieprawdaż, moi drodzy? Mam tylko nadzieję, że tym razem nie będę musiał tego przechodzić od nowa, bo powiem szczerze, że nagrywanie tego w pewnym momencie robiło się naprawdę męczące, dlatego że O B S w pewnym momencie nie wykrywał pełnego ekranu, ale to akurat wcale nie jest dość problematyczne. Problematyczne było po prostu zebranie się i nagranie tego wszystkiego od nowa, plus jeszcze parę rzeczy się tam jeszcze zadziały, o których na razie mówić nie chcę, bo nawet nie ma... Nie, inaczej, nie to, że nie ma o czym mówić, po prostu niektórych rzeczy po prostu się nie mówi. Zauważyliście, ostatnio też zacząłem powracać do streamowania, niestety, jak to się mówi, wysiłki w pewnym momencie sięgnęły fiaska, a to głównie dlatego, że no po prostu. Tak, pamiętam, że gry miały być już na drugim kanale, ale jak mówiłem wam wcześniej, ja próbuję jeszcze... Oj, źle wziąłem. Dobra, pamiętam. Będę musiał teraz stanąć na tej płytce i wycelować... O Jezu, ja nie pamiętam, gdzie to prowadziło. Czekajcie. A, <laughs> a ja źle stanąłem, iks de. No dobra, trudno. I teraz. Ej, no miałeś się otworzyć, halo, stanąłem przecież na płycie. Głupia klatka. Dobra, jeszcze raz. I szybko, szybko, szybko. Teraz się otworzył? No. Okej, teraz sobie przypomniałem. Bo niektóre z... Kuzi... No nie. Ej, no bez jaj.
Teraz szybko poszło. Dawaj, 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 dawaj. Dolecisz, dolecisz. Tak jest, doleciał. Potrzebne mi jednak są te klatki, bo jak będę walczył z refluksem na samym końcu, to jednak mi się bardzo przyda. Bo inaczej będzie dość nieprzyjemnie. Gdzie? Where is moja puszka? A ta puszka jest tu. Zaraz. A pamiętam, że wcześniej jakieś też były. A, dobra. Bo tam jest tajne przejście. Kurde, ja tak nie pamiętałem. Tylko szkoda, że ta czerwona puszka i tak przydaje mi się tylko przy jednej rzeczy. No ale cóż, lepszy rys niż nic. Przynajmniej to przydałoby mi się parę tych bardziej niebieskich. O kurczaki, nie no, elegancja Francja, same punkciki lecą tutaj na moje konto. Szkoda, że tyle po prostu nie ma pieniędzy u mnie. <laughs> Hehehe, kurde, nieśmieszne. I zrobiłem jeszcze jeden błąd. Mianowicie jeszcze chciałem przeprosić tych, który tam yy, źle powiedziałem, źle zrobiłem. Nie chciałem. Nie wiem, czy ktoś by to w ogóle oglądał. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Będę po prostu już zapowiadał streamy. Nie będę robić na spontanie, bo to jest głupota. Widziałem po prostu, że już nikt nie przychodził. Wiadomo, streamy niestety liczyły po dwa trzy osoby na krzyż. Maksymalnie było ze cztery. A jest około dwóch tysięcy. Wiem, zaraz będziecie mówić, ej kurwa marudzy, zamknij mordę, już po prostu nikt ci nie chce. Gadasz pierdoły, jesteś nudny. Staram się, tak. Nie jestem jak Freeze. Nie mam własnego teamu X Y Z, czy tam pięćdziesiąt pięć, cholera wie o co chodzi. No ale po prostu się staram, tak? A już mam yy, gotowe w planie, mam dwa projekty już, więc możecie się nie martwić, jeśli chodzi o recki.
Lecę, bo komuś bije dzwon.
One wrócą i to już niebawem. Tylko najpierw dokończymy Raymana, a gry po prostu zrobimy już na tym drugim kanale. Jak chcecie, to będziecie mogli sobie potem wejść. Link do drugiego kanału będzie w opisie tego filmu. Danon był w sumie, opowiem wam w sumie historię, jak to w ogóle było. Danon był moim pierwszym kontem i w zasadzie jako Danona ludzie mnie po prostu znają. Ludzie po prostu mi tak mówią, tak się po prostu przyjęło. Był moim pierwszym nickiem, z tego niku ludzie mnie po prostu, tam koledzy, no i no, mogę powiedzieć też i przyjaciele bardziej mnie znają pod tym nickiem. A Jackie, a Jackie miał być po prostu taką odskocznią od standardowych gameplayów. No i oczywiście, jak widzicie, po prostu <laughs> wróciłem do starego, do starego śmietniska. Znaczy nie mówię, że to źle, ale już mówię, po prostu chciałem już to sobie uporządkować, ale najpierw po prostu Raymana dokończę dla was między innymi i dla siebie, żebym już po prostu o tym dalej nie myślał.
Zdałem sobie sprawę, jak łatwo po prostu teraz się te helikoptery od mroklumów pokonuje, kiedy się już po prostu widzi, jak to w po- pewnym momencie jest łatwe. Chociaż i tak dostaję wciry, to jednak mi to nie przeszkadza. Dobra, jeszcze trzeba będzie kilku pokonać, bo zanim d- kolejny dojdzie, to niestety trochę potrwa. A masz! No i zwiał. Dobra, gdzie jest ten... A, właśnie. No, nareszcie, kurde. A już myślałem, że się nie doczekam. Także, stosuję... Także wracając do tematu, jeżeli chodzi o plany, to mam w planie na- zrobić w końcu tą recenzję Amfibii drugiej, mm, koń-, y, drugiej połowy trzeciego sezonu, bo jednak bądź co bądź trzeba będzie jednak to zrobić, bo jest bardzo dużo do omówienia. Wiecie co? Ja to sobie tak myślę, że ja sobie to przejdę. Przejdę jeszcze jeden poziom, w którym trzeba będzie też przejść Globoxem poprzez te śmieszne maszyny. No i w sumie przejdziemy sobie Refluxa, w sumie przejdziemy po prostu w ostatnim odcinku. Wiecie, żeby to było takie jakby, jak to się mówi, zwieńczenie tego wszystkiego. No myślę, że po prostu mm, dla mnie najlepiej by było po prostu teraz nagrać to do, właśnie do momentu, kiedy my dochodzimy do Refluxa, a dopiero potem nagram po prostu samą finałową walkę. Wy, wiecie, film nie będzie długi, będzie on podzielony właśnie na ten dobry odcinek, no a wtedy wam też o wiele będzie lepiej to oglądać, tak? Bo nie będziecie jakby... Chodzi tu też głównie mi o czas. Wy sobie obejrzycie odcinek na dwadzieścia minut, tam na dwadzieścia pięć, w zależności jak wyjdzie i czy w ogóle mi to znowu wyjdzie, żebym znowu nie musiał włączać i konfigurować O B S-a specjalnie, bo to już naprawdę jest wnerwiające w pewnym momencie. Sama konfiguracja O B S-a jest też bardzo wkurzająca, głównie dlatego, że nie ma on dość przystępnego interfejsu. W ogóle wiecie, jak ja się musiałem też natrudzić, żeby zrobić te durne, do-, dodatkowe ścieżki dźwiękowe. To jest, to jest normalnie tragedia. A, to jeszcze tu są punkty. Oho. Ja coś słyszę. Chyba karetka jedzie. No, tak mi się... No tak, <laughs> jedzie karetka. Więc tak, prawdopodobnie tak jak teraz to oglądacie, ten odcinek pojawi się dzisiaj, jeżeli mi się uda. A kolejny będzie może za dwa dni. Ewentualnie tak, a następny będzie albo w poniedziałek. Spadaj, dziadu. Z tą się... W sumie to z nim się nawet lać nie musimy, ale wkurza mnie, więc on dostanie prosto w mordę. Idź stąd.
Ja chcę moje punkciki. Give me my points! Dawaj to. Dobrze. Ja nie potrzebuję większej zachęty. Uwaga. Hopla. Hopla. A, widzicie, nie zapomniałem jeszcze, jak to się robi.
Lecę, spróbuję skumać czaczę.
Mam jeszcze odruchy. Nie kumam czacze, ty nie kuma czacze, a ja kuma czacze. Hakuna Maczacza. Jak cudownie to brzmi. Hakuna Maczacza. To nie byle bzik. W sumie wiecie co, dawno też nie śpiewałem. Chyba będę musiał kiedyś jakiś cover nagrać w końcu. Ale na Jacku, bo... A ty stąd spadaj. Mógłbym go akurat załatwić na strzała, ale... Myślę, że nawet nie warto się z nim użerać. On nie jest godny mojej uwagi. I proszę bardzo, udało się nam. Uwolniliśmy ostatnich teensów.
Lecę, bo zimno.
No i tam przesadzasz, jest tylko szesnaście stopni. No to prawda i tak trochę, jak to się mówi, pizga zimnem. Jest to dość chłodno, no ale nie jest raczej aż tak źle. No, moi drodzy, doszliśmy w końcu do punktu kulminacyjnego. Tutaj dojdziemy, no, na prawie sam szczyt wieży. To jest bardzo fajny level, chociaż był odrobinę wkurzający. Ale ten poziom jest naprawdę fajny. Pamiętam jeszcze ja parę lat temu samo podskakiwanie w tych balonach było dość przyjemne, chociaż kiedyś mnie to denerwowało głównie dlatego, że mroklumy, które powinny strzelać potrójnie, a strzelają pojedynczo pomimo skina, pomimo no, skórki, innego wyglądu, po prostu modelu, wiecie, o co mi chodzi, to one bardzo mnie wkurzają, dlatego że ich pociski mogą też przebijać te balony, dzięki czemu po prostu w pewnym momencie mogłeś spaść, a gracz mniej doświadczony był lekko sfrustrowany.
Lecę, bo ten, no wiesz.
Nie, nie wiem, ale wiesz co, wiedzieć nie chcę. Wiecie, może to są jakieś mm, prywatne sprawy, mm, wink wink. A, nic z tego. Uh! Uwaga, ale też możemy niszczyć te balony. A właśnie. Nadal mnie zastanawia, jakim cudem Mroklumom tak szybko udało się osiągnąć taki industrialny poziom w tak krótkim czasie, bez kitu. Nie wiem. Albo mi...
Lecę, spróbuję wyczaić farmę.
A może Mroklumy są tak jak te orki z Warhammera. A ty mendo jedna, dlaczego do mnie strzelasz?
Bo wiecie, o co mi chodzi? Orki z Warhammera miały coś takiego, że mają coś takiego, że jak one się już pojawiają, to one już parę rzeczy umieją. Mi się jakby uczyć się nie muszą uczyć, bo już wiedzą to, co powinni wiedzieć. Na przykład jak pojawi się jakiś ork, który potrafi zbudować jakieś śmiercionośne działo, chodzącego mecha, z, nawet z najgorszych śmieci, to on będzie to umiał. To jest niezwykłe.
Rayman!
Może Mroklumy też tak mają.
Zobacz, co znalazłem!
O kurwa, tylko nie ty!
Gdzie tu jest hamulec?
O nie, to jest już ten level.
Globox! Globox! Nic ci nie jest? Globox! <laughs> Trochę się bałeś, co? Podwieźć cię? A, ja nie chcę!
A teraz wieści dla tych, co grali w Warcrafta trzy. Jak sami słyszeliście, Rayman ma dokładnie taki sam głos jak Arthas w oryginalnym Warcrafcie trzecim.
André! To my, tatuś i Rej!
Ała. Dobra.
Idziemy!
A, okej, dobra. Jak to się obracało? Dobra, już pamiętam. Prawym kontrolem. O co się tak nagle przyciszyłeś? Dobra, czas na mój ulubiony poziom.
Koledzy Andy'ego wpadli się pobawić.
Teraz będziemy mogli sobie do mroklumów postrzelać. Naszym głównym zadaniem jest wyeliminować wszystkich szturmowców.
No, to jest zabawa. Eskadra pięć do szóstki. Nieprzyjaciel na ósmej.
Dzięki czemu będziemy...
Powtarzam.
Globox, zamknij się! Dzięki czemu wyeliminujemy wszystkich szturmowców i dostaniemy się na sam szczyt wieży.
Ej, Rayman, stało się. Jesteś werkiem.
Super, Globox, ale nie pomagasz mi swoim durnym gadaniem. Widzisz, że do nas strzelają, a ty co? Andy! Andy! Andy jest zły, człowieku! Dlaczego tego nie rozumiesz?
Widziałeś te tryby?
Sorry, przepraszam, ja się za bardzo ekscytuję w pewnym momencie.
Niesamowite. André ma fioła na punkcie maszynerii. Bardzo zdolne dziecko.
No, gdyby nie to...
Kurczę, ale ten André ma chatę. W sam raz na imprezkę. Nie, nie, nie.
Powiem tak, jeżeli... Sam André, jakby jego umiejętności inżynierskie z tego co...
André, słyszysz mnie? Masz wyrypistą metę. Tylko mogłoby być trochę więcej okien.
Jak na moje sam...
Andy?
No właśnie.
Chodzą słuchy, że chcesz zawezwać Tetrisa. Powiedz, że to nieprawda. André, złotko, wiem, że jest fajnie, ale nie zachowuj się jak ten brutal.
Złotko, fuj, weź tak do niego nie mów, Globox.
Uuu, znowu koledzy Andy'ego.
Bo jeszcze mnie oskarżą o coś.
Hurra!
Nie no, śmieję się, ja mówiłem coś na ten temat. Mogę być homofobem i będę. <laughs> Nie no, dobra. Zgrywam się po prostu. No ale... A w sumie może nawet kiedyś y, zrobię o tym materiał. Mogą się pe- większość ludzi pewnie ze mną się nie będzie zgadzała. No ale wiecie, za, za bardzo już mnie to nie obchodzi.
Uwaga, eskadra pięć.
Mogą mnie nawet i wyrzucić.
Oberwaliście w silnik.
Mam drugi kanał, więc...
Zawsze ten poziom mnie bawił, bo tak, nie dość, że możecie sobie nabić masę punktów, jeżeli macie też dobrego cela i wiecie, jak opanować rozrzut tej broni, to już praktycznie będziecie nie do zatrzymania. O kurde, już mi licznik zwolnił. A, flark! Już mi się... Właśnie.
Hej, André, bawimy się!
Może byście...
Jest super!
Albo dobra, dam później to na głosowaniu. Czy nadal nie byście chcieli Strażników Galaktyki. Bo w sumie przychodzenie tego to jest naprawdę przyjemna rzecz. A ty, a ty, ty nie ma tak dobrze. A masz ty śmieciu. Mam tylko nadzieję, że jak wyślę ten film, to wszystko się ułoży. Mam nadzieję, że to się nagra, bo już po prostu jestem powoli wnerwiony tym, że muszę to nagrywać po raz dziesiąty. A masz! dwieście dziesięć, co tak mało, dawać mi tu ich więcej. Ja was rozgromię wszystkich, ja całą flotę wam rozwa...
Andy, wiem, że mnie słyszysz.
Już?
Nie bądź niegrzeczny, przejdź na stronę dobra.
Eee. Kurczę blade. Także mój plan na ten temat jest taki.
Widziałeś? Zdaje się, że znaleźliśmy kibelek.
Najpierw przejdziemy sobie Raymana trzy, a potem zamierzam się zająć jeszcze pozostałymi projektami, które mam tu do rozpisania.
Mmm, jaki zapach!
A potem się zobaczy. Do streamów też postaramy się jakoś wrócić.
Robi wrażenie.
Jak... Ała! Jak już postaram się... Ała!
Wygląda na to, że wszystko chodzi tip-top. Żadnych smug ani nic.
Smug? To ty czyściłeś... Przecież, przecież w tym pojeździe nawet nie masz tych! Przecież w tym pojeździe nawet nie ma szyb! Jakie smugi?
André?
Au.
André, jesteśmy!
Dobra, ja jednak do końca nie pamiętam, jak się tym steruje. Ała! Wyszedłem dość, jak widzicie, wyszedłem dość sprawy, ale udało nam się. Jesteśmy już na miejscu. Przypominam sobie, że tylko prawym kontrolem się obraca. dziewięćdziesiąt dziewięć, a gdzie ten jeden procent, ja się pytam? To jest oszustwo jakieś. Trzymam śrubokręt w ręku, rozumiesz? To jest śmiercionośna broń w rękach przyszłych inżynierów. Dawaj mi ten jeden procent.
Rany, Reflux, jesteś taki wielki i silny.
No dobra. Idziemy teraz na sam szczyt.
Dzięki energii twojego potężnego berła będę mógł się powielać w nieskończoność!
I niestety będę musiał powiedzieć: Andre, zamknij dupę. Dobrze, tam nie wejdziemy. Jeżeli dobrze pamiętam, tutaj jest przejście.
Tak, Andy!
Tu nawet jest zbagowane, bo ta ściana jest zupełnie inna niż inne tekstury. Wow, brawo, twoja elokwencja jest na tak wysokim poziomie, że mógłbyś występować w stand-upie, ewentualnie. Może na lektora się nadasz, co?
Nie, Andy.
<laughs> Dobra, mniejsza. No i co, moi drodzy, na tym byśmy w sumie zakończyli jak na razie nasz odcinek. Tak jak obiecałem, finał będzie w poniedziałek albo we wtorek. Wszyscy mają wakacje, także widzę, że będą wszyscy mieli czas. A ja będę się na razie z wami żegnał. Także komentujcie, subujcie, no i oczywiście miejcie dzwonek w pogotowiu, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim, co się będzie tutaj działo. Postaram się teraz jak najczęściej te materiały robić. Biorę się jeszcze za robotę za inne projekty, a potem co? Yy, Wiecie co, bo zastanawiałem się nad tą grupą na Facebooku i myślę, że nie wiem, czy to akurat ją zostawić. Będę się musiał zapytać, czy ktoś to w ogóle, albo po prostu ją usunę i stworzę może coś nowego. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Trzeba będzie zrobić małą gru-, y, kolejną gruntowną przebudowę. Także widzimy się w następnych odcinkach, a później jeszcze omówimy sobie parę spraw może na jakimś Q and A, jeżeli byście, y, wysłali. Także widzimy się w kolejnych odcinkach, także bye!